Witam serdecznie. Nazywam się Katarzyna Furmańczyk i mam przyjemność zaprosić Państwa na szkolenie dotyczące rewolucyjnych zmian w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych przewidzianych na rok 2019. Znowelizowane przepisy, zgodnie z zapowiedziami Ministerstwa Finansów, wchodzą w życie już od 1 października 2019 roku. W stosunku do obecnie obowiązujących norm ustawy PIT, nowe regulacje spowodują obniżenie stawki podatku i dotyczyć będą wszystkich podatników rozliczających dochody przy zastosowaniu skali podatkowej. Na zmianach zyskają więc zarówno pracownicy, emeryci czy zleceniobiorcy z mniejszymi dochodami, ale też osoby zarabiające powyżej limitu pierwszego progu podatkowego. Konsekwencją obniżenia stawki podatku już w roku 2019 będzie zmiana wysokości zaliczki na podatek odprowadzonej przez płatników tego podatku. W trakcie szkolenia wyjaśnimy, do jakich dochodów będzie miała zastosowanie 17% stawka podatku oraz ile po 1 października 2019 roku wyniesie kwota zmniejszająca podatek. Wskażemy także, w jakich sytuacjach płatnik potrąci stawkę w wysokości 17,75%. Zmiany do ustawy PIT przewidują również ponad dwukrotny wzrost kosztów pracowniczych. Podstawowe koszty ze stosunku pracy w okresie od 1 października do 31 grudnia wyniosą bowiem 250 zł miesięcznie. Podwyższenie kosztów pracowniczych spowoduje automatyczne podwyższenie kosztów przez osoby uzyskujące przychody z działalności wykonywanej osobiście, to jest menedżerów, członków zarządu czy rad nadzorczych. Na szkoleniu wyjaśnimy, jak wyższe koszty naliczone za ostatnie 3 miesiące roku 2019 wpłyną na maksymalną wysokość tych kosztów w zeznaniu rocznym. Omówimy także problemy pracodawców, jakie towarzyszą obowiązującemu od 1 sierpnia 2019 roku zwolnieniu z PIT przychodów osób, które nie ukończyły 26 roku życia i osiągają dochody z pracy oraz z umów zleceń. Wprowadzone regulacje, zwłaszcza z uwagi na nieprecyzyjne przepisy przejściowe, nadal sprawiają wiele problemów płatnikom, którzy muszą rozliczać pracowników według nowych zasad.
Odpowiemy sobie m.in. na takie pytania jak: czy o skorzystaniu ze zwolnienia decydował będzie wiek zatrudnionego liczony na moment wypłaty, czy też na dzień zawarcia umowy? W jaki sposób ustalana będzie granica wieku 26 lat z uwzględnieniem pełnej daty urodzenia, czy tylko miesiąca lub roku? Czy na wysokość limitu zwolnienia wpłynie wypłata innych świadczeń wolnych od podatku, np. Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych? Oraz czy zmianie ulegnie zakres danych wykazywanych w informacji PIT-11 i jak powinien postąpić płatnik, gdy będzie zobowiązany do sporządzenia takiej informacji już w roku 2019. Wyjaśnimy również, kiedy pracodawca po 1 stycznia 2020 roku, mimo istnienia przepisów o zwolnieniu, nadal będzie opodatkowywał wynagrodzenie wypłacane młodym pracownikom. Zakres szkolenia obejmie te i wiele innych problematycznych zagadnień związanych z opodatkowaniem świadczeń na rzecz osób fizycznych. Poruszymy najczęściej pojawiające się wątpliwości towarzyszące bieżącemu rozliczaniu świadczeń pracowniczych oraz innych należności przekazywanych osobom nie będącym pracownikami firmy. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału w szkoleniu.